No dbamy, dbamy wtedy, przede wszystkim w tej chwili nad intensywnością, bo to jest najważniejsze.
Ausgehen wir nicht, aber das hat heute überfordert natürlich heute Leistung abgeliefert haben.
Wszystkie treningi, które prowadzimy tutaj w Hiszpanii, jak i ta pierwsza gra służyły temu i dalej w ten sposób to będzie wyglądało.
Ja, aber auch unterschiedlichste Halbzeiten natürlich, auch unterschiedlichste Phasen. Aber heute denke ich mal, dass wir äh, angegriffen, auch äh, gut in der zweiten und haben dann auch äh,
Zupełnie inaczej kształtuje się pewne rzeczy w meczu sparingowym z drużyną przeciwną, która gra bardzo agresywnie, a inaczej kiedy się gra tak zwaną gierkę wewnętrzną, dlatego bardzo dobry sprawdzian.
Umstände Wir haben äh,
Mecz taki, w którym chcieliśmy sobie przypomnieć pewne zadania, które mieliśmy w tamtym roku.
Es waren beide äh, beide Eroberungen, wo wir dann äh, den Ball gewinnen und dann viele Mitspieler haben.
Chciałem zobaczyć, co zawodnicy pamiętają, natomiast poza wynikiem wszystko jest ok, wybiegane, to co chcieliśmy i dalej koncentrujemy się nad, nad pracą, którą tutaj mamy wykonać na tym, na tym zgrupowaniu.
Äh, super Wir haben Bände war es das eins eins, natürlich.
Przed nami jeszcze kilka jednostek w Benidormie, jedna gra kontrolna i wracamy do, do Warszawy.
Umschaltsituation, wie man sie sich wünscht. Aber auch
Potem zdecydujemy, którzy piłkarze pojadą na drugie zgrupowanie do La Mangi. Są przemyślenia, są y, wnioski po takim meczu, natomiast no trudno, żebym y, w tej chwili oceniał piłkarzy, nie mówiąc im o tym, w jaki sposób grali i to, czy te założenia zrealizowali, czy też nie.
Nein, der muss, das ist sehr, sehr gut. David natürlich heute nicht dabei war, hat nochmal alle durchgebracht. Und wir haben jetzt auch alle nochmal das Spiel abgeliefert. Das, das war auch wichtig, Dinge anders sind, wie wir da müssen wir weiter dran arbeiten und äh,
Najważniejsze jest to, abyśmy my jako zespół się spotkali jutro na pomeczowej odprawie, która, która będzie i wtedy wskażemy sobie wszystkie sprawy, rzeczy, które robiliśmy dobrze i takie, nad którymi trzeba jeszcze mocno popracować.
wie es gehen kann. Ja, das haben wir heute gesehen.
Plusem na pewno tego jest to, że wszyscy są zdrowi, bo to jest najważniejsze w tym, w tym momencie dla nas. Mając swój plan przygotowań, tylko i wyłącznie zdrowie pozwala na optymalne przygotowanie do rundy, rundy wiosennej, a to jest nasz cel. No jest tutaj trzydziestu jeden w tej chwili zawodników, gdyż wyjechał Kuba Rzeźniczak. Chciałbym, aby na tym zgrupowaniu, mam nadzieję, że zdrowie pozwoli, aby każdy zagrał przynajmniej czterdzieści pięć minut. I dzisiaj mieliśmy inne plany odnośnie Vadisa, odnośnie Mulę i odnośnie guilherme. Mulę rzeczywiście ma delikatny uraz, mam nadzieję, że nie, nie jest to bardzo groźne. Natomiast Vadis i guilherme mają inny cykl przygotowań w tej chwili i, i dzisiaj mieli taki bardzo mocny trening na siłowni, gdyż indywidualizujemy to, co zawodnicy mają robić. No, taki jest w tej chwili moment. Chcemy to, co powiedziałem przed chwilą, optymalnie każdego piłkarza przygotować do tego, aby biegał od pierwszej do dziewięćdziesiątej minuty na bardzo wysokich umiejętnościach, intensywności i temu treningi te służą.